Zresztą tam zobacz, jak to.
Tu naprawdę zobacz.
Też mi tu rękę, wiesz, trzęsie.
I kawałeczek jakbyśmy zjechali w lewo, tam mamy do Lewina Kłodzkiego, nie?
A, nagraj tutaj tą tablicę, nagraj dobrze. Budowa Słone Wrocław.
Tam gdzie ta Violetta Villas.
Tak, tak. I do góry tam stoi chatka.
Lewin Kłodzki.
Tak.
No to było na co oglądać.
Ale to ona tam faktycznie mieszka, czy to tylko takie ma tam
Mieszka podobno.
Kto mieszka?
tak Violetta Villas, nie?
Violetta Villas.
A Violetta Villas, ale tam z nią się porobiło coś nieciekawie, nie?
No nieciekawe, ale teraz będzie chyba miała w Lublinie swój jakiś show.
Podobno... No to był właśnie.
Już
No
Było już
był?
był i straszna, straszna kicha była
No, to jestem...
na zakończenie
podobno.
Kicha była?
Tak, no dała plamę, no. Podobno do końca nie chciała na estradę wyjść, bo tam coś sobie nie życzyła, no nie? I prosili ją po prostu, żeby wyszła na estradę, bo ludzie czekali.
Jak to się mówi, ile ona może mieć lat?
no 70 z hakiem, no ale wiesz,
No.
Jeszcze humor, takie humory, tak.
humorzasta, no bo słuchaj, ludzie nieraz 70-letni to są pełni wigoru i wszystkiego, i pogodnego usposobienia, a takie,
I Duszniki Zdrój masz.
No, już masz.
Ona ma jakieś problemy psychiczne.
Tablicę, widzisz?
I tutaj jak byliśmy na tej Jamrozowej Polanie, tu byśmy schodzili, byliśmy, prawda?
Tak.
Tak.
No i Jurek nas mówi z powrotem cofnął, bo byśmy tą trasę przemierzali.
Jeszcze dalej kawałek, no nie tutaj.
Proszę?
Jeszcze dalej to było. Ale teraz zobaczysz, że dobrze zrobiłem, bo bardzo daleko byśmy szli.
że jeszcze dalej.
Bardzo daleko, tak.